Agnieszka Sitek, chociaż była bardzo obiecującą aktorką młodego pokolenia w latach 90., to wraz z zakończeniem emisji serialu, kobieta również zniknęła z ekranów i nie pojawiła się jak dotąd w żadnej polskiej produkcji. Co się z nią dzieje? Znak zapytania. Agnieszka Sitek, aktorka. Agnieszka Sitek urodziła się 8 lipca 1973 roku w Łodzi. Od roku 1996 jest absolwentką Akademii Teatralnej w Warszawie. Skończyła również studia na Wydziale Nauk Pedagogicznych, na kierunku pedagogika specjalna. Prowadzi zajęcia z dziećmi i młodzieżą, co daje jej ogromną satysfakcję. Niewątpliwie jej największym sukcesem aktorskim jest rola w czeskim filmie Zabić Szakala, gdzie wcieliła się w rolę Agnieszki. Otrzymała za nią nagrodę Czeskiego Lwa dla najlepszej aktorki drugoplanowej. Została również nominację do Nagrody Polskiej Akademii Filmowej, Orła. Zagrała również w filmach Chopin, Pragnienie miłości, Wrotach Europu, Sztos. Jednak to rola w serialu TVP2 Złotopolscy dała aktorce popularność i sympatię tysięcy widzów. Wcielała się tam w Weronikę Gabriel, dołączyła do obsady w 1996 roku, jednak jej przygoda z telenowelą trwała zaledwie 4 lata. W tym czasie w mediach stale pojawiały się plotki o konflikcie młodej aktorki z członkami ekipy. Sitek twierdziła wówczas, że nieprawdziwe doniesienia rozsiewane są przez mało życzliwe osoby, a z angażu zrezygnowała ze względów zawodowych, ponieważ chciała odnaleźć inną ścieżkę artystyczną. Agnieszka Sitek bała się, że zostanie zaszufladkowana na samym początku swojej aktorskiej drogi i już zawsze będzie kojarzona z jednym serialem. Ktoś życzliwy zrobił z tej całej sytuacji newsa. Kilku dziennikarzy go podchwyciło i taki już został, komentowała w prasie. Agnieszka Sitek, życie prywatne. Co się z nią dzieje? Znak zapytania. Aktorka zagrała kilka niewielkich ról, a w 2002 roku zupełnie zniknęła z ekranów. Powróciła dopiero po prawie 10 latach, występując w serialu Prawo Agaty. 2 lata później pojawiła się również w jednym z odcinków Na dobre i na złe.
Karierę związała z teatrem, z radością przyjęła angaż w warszawskim Teatrze Ochota. To tu stałam się aktorką, tu zrozumiałam, na czym polega ten zawód i tu wciąż się go uczę. To wyjątkowe miejsce, w którym praca daje mi satysfakcję i pozwala rozwijać się. Wolę mu poświęcać całe swoje nie tylko zawodowe życie, niż brać udział w wątpliwej jakości przedsięwzięciach telewizyjnych czy filmowych, które nie oddają prawdy o mnie jako człowieku, mówiła w jednym z wywiadów. Następnie wraz z grupą innych aktorów utworzyła Stowarzyszenie Teatr TM, by propagować sztukę teatru jako syntezę wszystkich sztuk. Spektakle Teatru TM skupiają się przede wszystkim na kulturze słowa. Do zespołu należy też inny aktor Złotopolskich, Piotr Szwedes. Aktorka żyje z dala od show biznesu, nie zależy jej na popularności, więc na dużym ekranie raczej prędko jej nie zobaczymy.